Siemanko, z tej strony Kuba z Wrocław Dubois. Dzisiaj przychodzę do Was z takim jednym pytankiem. Czy znacie taką funkcję, która nazywa się True Tone? Funkcja ta już ma prawie siedem lat. Jej premiera była przy premierze iPhone'a osiem. Natomiast jeżeli jej nie znacie, dzisiaj Wam troszkę o niej opowiem. True Tone jest to funkcja, która automatycznie dostosowywuje jasność wyświetlanego obrazu w naszym urządzeniu do otoczenia, w którym aktualnie się znajdujemy. Funkcja ta działa na podstawie sensorów wbudowanych już w naszym iPhone'ie, które dobierają balans bieli do intensywności ekranu. Teraz taki mały przykład. Jeżeli jesteś w pomieszczeniu o ciepłym oświetleniu, True Tone dostosuje Twój obraz, aby był on bardziej ciepły. Natomiast jeżeli jesteś na zewnątrz, na jasnym oświetleniu, True Tone dostosuje Twój obraz, aby był on bardziej chłodny, przez co staje się bardziej czytelny. Jeżeli chcesz włączyć funkcję True Tone w swoim urządzeniu, wystarczy, że zsuniesz centrum sterowania, następnie przytrzymasz ikonkę, na której jest narysowane słońce i na dole możesz zauważyć ikonkę, pod którą jest napisane True Tone. Natomiast jeżeli nie chcesz, aby Twoje urządzenie samo dobierało intensywność wyświetlania, możesz po prostu ją wyłączyć. I tutaj powiem Wam jedną małą ciekawostkę. Gdy naprawiałeś swoje urządzenie, a dokładnie wyświetlacz w jakimś serwisie, który korzysta ze słabej jakości części, po naprawie True Tone przestawał być dostępny. Jest to też informacja dla nowego nabywcy waszego urządzenia, że telefon przeszedł nieprofesjonalną ingerencję innego serwisu. Dajcie znać, czy wiedzieliście o tej funkcji, czy korzystacie z niej na co dzień. A jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie na dole coś po sobie i tyle. Pozdro!